Jak masz córkę, to pilnujesz całego osiedla. 18.
Wiek, najgorszy.
Do pilnowania nie ma gorszego wieku. A tam jeszcze go pilnować, bo ona to za tymi chłopakami to od tego, od zawsze. To taka mania chora, że kogo nie pozna chłopaka, to od razu do domu przyprowadza. Jeszcze w podstawówce to takie byle co w swetrze tam przylazło, no to wziąłem to za fraki, wystawiłem, popchnąłem się po drzwiach, po schodach poturlało. Ale to z czasem to każdy następny chłopak coraz większy, coraz większy, coraz większy, coraz większy, coraz większy. A już ostatnio to taką babę przyprowadziła, znaczy w sensie chłopa, ale babę. No już aż mi się oczy jak talerze zrobił, jak go zobaczyłem. Patrzę, to chłop 13 lat starszy. Ode mnie! Ode mnie 13 lat starszy facet! Cały na czarno, bo to wdowiec. Pytam go, kiedy pan żonę pochował? On mówi, a którą?